Journal, July thirtieth, nineteen seventy-seven. Sunset brings no relief from abysmal heat. It's only one symptom of city sickness. It's delirium. It lies fitfully in bed now, babbling incoherently in fever dream. It wouldn't take much to send the whole city into convulsions and begin vomiting blood.
I witam Was w Watchmenie Part dwa, kontynuacji Watchmena części pierwszej. Gra jest krótsza, ma tylko trzy chaptery. Natomiast jeżeli chodzi o długość, jest bardzo podobnie, około dwóch godzin zajmuje przejście, tak jak myślałem, chyba dwadzieścia minut mniej mi zajęło niż część pierwsza. Etapy są dość długie. Patrzyłem sobie wcześniej, yy, wszystkie ciosy mamy odblokowane, natomiast mówiłem, że będę grał Night Owlem w drugiej części, natomiast chciałem sobie to zagrać, jak sam przechodziłem grę yy, bez nagrywania, ale ta postać mi kompletnie nie siada, jest taka ociężała, powolna, te ciosy ma jakieś takie, nie wiem, musi się zebrać, żeby kogoś zaatakować. Dla mnie to słabe to jest i jednak kontynuujemy sobie tym bohaterem.
Jesus, Rorschach! Don't you ever knock?
Never bothered you before, Daniel.
With the strike on, the crazies have been out in force. More than usual, anyway.
Need your help. Girl's missing. Her family received package.
One girl? You're concerned about one girl when this city's about to erupt? Listen, I'd like to help, but I've got to put Archie back together if we're going to have some chance of keeping the peace.
Just watch film with me.
Where did the parents get this?
Good Samaritan. Or blackmailer. They didn't say.
I'm sorry, Headmistress. I didn't mean to. Shh. Please don't. Headmistress, I...
That's all there is?
Who was molesting her is real question.
Hold on a sec. This is a new lens I developed.
Know the place. Let's go.
Whoa, I told you, I gotta fix Archie.
Fine. Your hands will stay cleaner that way.
Oh, please. Not another Grice. That's that over there. So, this must be it over here.
Need to find Violet Crane. Probably captive somewhere in this building.
I jedziemy sobie z pierwszym chapterem. Wszystkie zresztą chaptery w tej grze są dość długie. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętam, jak się gra, bo chwilę przerwy miałem. Szczerze, ten chapter jest o wiele trudniejszy od całej jedynki tak naprawdę. Pyk. Pięknie. No zobaczymy, jak mi pójdzie. Bo jeszcze sprawy nie wyszedłem. W ogóle goście jakie garniaki mają jak lata siedemdziesiąte. Chociaż nie wiem, czy gra się właśnie w takich latach nie dzieje gdzieś. Tak mi się wydaje. Wow. I co? Będziesz pan tak wisiał? Chyba tak. Okej, wchodzimy.
Door just needs good push.
Pyk. Niestety gra chodzi słabiej niż part pierwszy. Będzie spory spadek klatek, chociaż nie powinno tego być tak naprawdę. Uff, oni są szybsi, zauważyłem w ogóle, niż y, ci pierwsi przeciwnicy y, w części pierwszej gry. Wow. Dobra. Mam przytrzymać, okej. Nie wiem, ile tak na jedną część zejdzie. Około czterdzieści minut, tak mi się wydaje.
This place is rich in flesh.
Także odcinki będą dość srogie. Mam nadzieję, że nie będę ich musiał za bardzo ciąć.
Moral dregs of humanity waste away here. Gross, whatever else turns my stomach.
No już tam spadki widzę klatek, no ale to jest standard.
This isn't my ideal blind spot either, but most of these patrons are just here to blow off a little steam.
Już nie wiem, co z tą grą jest nie halo. Trochę przy... podgłosiłem grę, mam nadzieję, że nie będzie...
Did you see that?
Ech. Że nie będzie tragedii. W sensie, że będzie mnie dobrze słychać, nie tylko grę. No ale zobaczymy. Dawaj dziada. Ech. Okej. Okay. Okej. <clears throat> Trochę mnie chrypa męczy, w ogóle nie wiem, nie wiem, czy chory nie będę. Bo kurde, jakoś tak mm, ostatnio te temperaturki tak się wahają, raz jest ciepło, raz jest zimno. I kurde, nie można się dostosować, że tak powiem. Dobra. Pyk. Następny pacjent. Dobra. Tam jeden wstaje, widzę nawet dwóch. To dostanie kopa. No okej. Okay. Trochę ich tu będzie. Już idą następni. Ja w ogóle zapomniałem o rage'u, że mogę go używać, no ale dobra. Użyjemy sobie. Ech. I zauważyłem, że usunęli jedną rzecz, że postać automatycznie kontruje podczas rage'a. Już tego nie robi. Po pierwszej, w pierwszym parcie była taka możliwość.
Dobra, ciekawe ilu ich tam jeszcze, czy to już wszyscy? A gdzie tam? Tam ci się zaklinowali gdzieś. Dobra, ale już mi się rage skończył. Dobra. To jeszcze tych dwóch i to chyba wszyscy na ten moment będą. Ten w ogóle stoi i się patrzy. Aha. Zabijesz go? Tak jest. <clears throat> No, wszyscy na ten moment.
Head through backstage area. Let's go.
Wchodzimy. I idziemy na backstage.
I don't know about you, partner, but I'm not much for this disco craze.
Ciekawe jak dźwięki się w ogóle nagrają, jestem ciekaw.
Give me some doo-wop or even British Invasion, you know what I mean?
Hmm. Loud music induces migraines.
Okej. Tu? Tak jest. Łokieć pięta nie ma klienta, jak to mówią. O, ziomuś, dawaj kijaszka. No. E. Udusił go kijaszkiem? Okej. Tego też? Chyba też. No dobra. To chyba tam, nie? Do tamtych drzwi. Lustra są, są. O, jest trzech typów. Czterech. Nawet. Wow. Pięknie.
Door seems locked. May be able to squeeze through if we combine efforts.
Chodź ty pierdoło. <clears throat> Zauważyłem w ogóle, że ten Night Owl, znaczy ogólnie nasz sojusznik sterowany komputerowo, w tej części ma jakieś problemy i chodzi strasznie wolno. Chociaż lepiej się bije niż, niż w pierwszym parcie, zauważyłem. Lepiej walczy i używa swoich mocy przede wszystkim. No nie. Dobra. Panowie, z czym do ludzi? Okej. Ciekawe, czy ktoś jeszcze przyjdzie? No, zobaczymy zresztą. No i idą, jasnie. Nawet makijażka. No miałeś go złapać, koleś, co ty robisz?
No właśnie, mniej więcej tak. Czy ten drugi oczywiście, o tym drugim gościu mówię oczywiście. Zginął? Zginął. Wezmę kija. Całkiem dobrze się sprawdza. Tu też będą oczywiście drzwi do otwierania, w sensie yy, zamki, ale ja tego nie robię, bo po prostu wow. <laughs> Dobra. Nie dla mnie ta minigierka. Po prostu. Dużo drzwi za to mamy do otwarcia tutaj, w tej części. No i myślałem, że go trafię. No ale nie.
Door probably employs redundant locking mechanism.
Zabity? Zabity.
Needs two people to activate.
Tak wygląda, jakby go nie trafił. Dobra. Tutaj, nie? A, bo tam jest nasz ten z drugiej strony. No to podejrzewam, że jakbyśmy nim grali, to byśmy inną drogą po prostu podążali. Co, musimy się wrócić? No tak. Wow. Tu jest jeszcze jakiś. Okej. Dobra. Okej. Okay. Nawet nieźle mi idzie. Grałem pierwszy raz, to trochę gorzej mi szło. Nie chciałem tego kóła akurat robić. Dobra, mogę go dobić, dziada. To jeszcze ty. Belki to ja nie będę brał, bo nie ma sensu. Jest za słaba. Okej.
Green girl, just one victim.
Chodź pierdoło.
Wonder how much more innocence has been corrupted inside these walls.
I zapis w ogóle jest.
I don't have an answer, but for the moment, let's just focus on finding Violet before it's too late for her.
Sorry, że ja tak gadam, nie wiem, czy to kogoś interesuje, chociaż z tego co zauważyłem, słabo to było słychać wcześniej jak grałem.
I might get door to budge if we try together.
Te ich głosy jakieś takie buczące się grały dziwnie. W pierwszym parcie przynajmniej to zauważyłem.
Looks like we've got company.
Ale oni i tak nic specjalnego nie gadają, zresztą coś to możecie sobie doczytać. Jak jesteście zainteresowani. Tego, jak tam klepią. A przecież cię pochwaliłem, ziomuś. A jeszcze butelkę kopnął. Dobra. Tam chyba pała leżała. Mhm. Ją wziął chętnie, nie powiem. Wychodzimy na powietrze świeże. Wezmę tą pałkę. To rura jest jakaś. O kurde. A po rage'a sobie uruchomię dużo ich. I pyk. Pyk. No i z rage'ikiem teraz dwa pójdzie. Ech. Kurde, wziąłem to gówno. Ech.
Dobra. To trochę rage'ika sobie nabiję jeszcze, żeby się tak szybko nie skończył. Znowu. Dobrze jest. Jeszcze jeden. No pięknie poszło. Tamten stoi i się patrzy, nie? Zamiast przyjść mi tu pomóc. Taki z niego bohater. Dobra, sam sobie poradziłem. Co tu jest? A, kijaszek.
Two heads better than one.
Ale nie będę go zbierał, bo już raczej mi się nie przyda, zwłaszcza na górę muszę wejść.
Split up. We can cover larger area. More practical.
Okej, tam. Mhm. A, rage'ik już schodzi. Jak mówiłem, wszystkie ciosy mamy odblokowane na samym początku. I u każdej postaci, czyli nie to, że przechodzi coś do następnej gry, jakby zapisuje w pamięci z parta pierwszego, tylko po prostu automatycznie wszystko jest odblokowane.
What walks of life make a nest here? The promiscuous, adulterous.
Znowu włazimy do tych przybytków lekkich obyczajów.
Night is nearly the end.
Okej.
The first sign of trouble, they scatter like rats.
Chodź tu. O, Night Owl już się tu znalazł. Nawet szybciej niż my. No dobra. E, idź go bij. A, ale to chyba nie tu, z tego co pamiętam, mamy iść. Bo tutaj są tylko te kible. My się musimy tam cofnąć trochę. Tu, bodajże. Tak jest.
It's easy to write off a place like this as sleazy and but as long as it's within the letter of the law, I'm still of the mind to live and let live.
Wow, ale mi to pałką rzucił, ale już chyba jej nie podniosę. Wróciliśmy na wyższe piętro teraz, bo tam już byliśmy, jeszcze widać zwłoki już tam leżą. No. Są ziomeczki? Są. Wow. A ten jakie fikoły strzela w powietrzu. To nie nasz bohater. O, widzicie? Nasz bohater, ten drugi używa swoich mocy. Jeszcze mi się kurde trochę przyciski mylą, żeby kontry robić, znaczy te wykończenia. Też nie wiem, czy jest sens robić te wykończenia. Trochę to wydłuża, ale fajnie wygląda nawet. Tylko długie są niektóre, aż za długie te wykończenia. No, tam byliśmy. To widać po trupach ścielających się gęsto. Tu idziemy. Pyk. Znowu drzwi. Tu czy tu? Tu. Znowu otwieramy drzwi. No i to pierdoło. To ja sobie bucha ściągnę ze fajki. No. I możemy iść dalej.
Revolting place. Immoral clientele. Must remember to come back next time we need to turn over a few rocks.
Okej.
Night Owl, mam nadzieję, że sobie poradzisz z tym jednym. Ale myślę, że dasz sobie radę. Brawo. Idziemy na górę. Nie wiem, ile to zajmie. Ciekawe, czy szybciej mi nie pójdzie, bo coś nie, nieźle idzie na ten moment. Nie chcę zapeszać, ale nieźle idzie. Już nie, żeby ta gra była jakaś specjalnie trudna, ale na pewno jest troszkę trudniejsza niż część pierwsza. Hmm.
Hang on a sec, partner. I'll see if I can open this door.
No, to otwórz, bo ja czekam tutaj na ciebie, ziom. Dobra, dzięki. Zaraz ci otworzę, panie kierowniku. Ale najpierw muszę tych pacjentów tu pokonać. O! Zawsze o tym zapominam, że oni są szybsi. Ale nie ma problemu, panowie. No właśnie. Tamten niech się ogarnie, ja tego załatwię. Koleś powiedział, że moja dupa jest jego. Trochę dwuznacznie to brzmi. Ech. Dobra. Jeszcze jacyś? Chyba nie. Tu coś mogę otworzyć? Chyba Night Owla mogę wpuścić. A nie, on tam walczy chyba z kimś. Tam jakieś zwłoki leżą. Czy to już ja z nim walczyłem? Nie pamiętam. Tu są jacyś. Dobra, tego mamy z głowy. Tego też. Pięknie. Idziemy Night Owla wpuścić. Dobrze mówię? Halo, chodź panie kierowniku. Widzę, że sobie tutaj jadkę niezłą zrobiłeś. Idziemy. No chodź, chodź. Pierdoło. Już idą następni. Dobra. Tego mało używałem w ogóle. Masz. Okej, z głowy. Pyk. Nie no, nieźle idzie naprawdę. Kolesie się składają, aż miło.
Need to find Violet Green. Cannot abide systematic defilement of children. Defilers must pay.
Hmm? Co tu jest? No, musimy to otworzyć, ok? Chodź, Night Owl pierdoło. Znowu na ciebie czekam. O, i znowu coraz wyżej na stage jesteśmy.
I see a door up ahead on the other side of these catwalks. Looks like that's our target.
No właśnie, po kładkach takich włazimy. Schodzimy. I do broni. Dalej widać trupy, dalej są nieszczęśnicy. I tam też powinni być, ale nie, tam już zniknęli. Chyba. A nie, chyba coś tam leży. Nie.
Jeszcze idą? Kurde, to trochę będzie. Dobra. Okej. Panowie, spokojnie, nie pchajcie się tak. Wszyscy dostaną swoją porcję dzienną. Pyk, proszę bardzo. Nie ty, ciebie chciałem dobić. Ajaj. Dawaj tą flaszę. W takim razie. Mhm. Dobra. Następny. No trochę ich tu jest, nie powiem. Ale to jeszcze nic. Na ulicę jak wyjdziemy, to dopiero ich będzie. Co? Teraz tam, tak? Do tych drzwi. No dobra. Gdzie one są? Tam, okej. Ten jak sobie nogę w ogóle zawiesił. Czas na relaks. No, coraz wyżej się pniemy. To już, ale to już chyba ostatnie piętro, tak mi się kojarzy. Dobra. Ciągniemy za wajchę i wchodzimy. Już tam na nas czekają. Jakiś barek. No nieźle. Pyk. Swoją drogą niezły bajzel im tu robimy. Z tymi meblami. Dobra, jak tam Night Owl? Radzisz sobie jakoś? A mogę go złapać? Szkoda, że nie mogę go za okno wrzucić. To nie żyje. Dobra, już. Okej, tutaj, nie? Tak jest. Pyk.
Jeez, this place is huge.
Jest, jest właśnie.
Hard to believe all this space is dedicated to strippers and porn.
Tu. Mhm. No dobij dziada. Co on robi? Aha, on już chyba nie żyje.
Better brace yourself.
A nie, żyje jeszcze dziad.
It's gonna get ugly.
No dobra, dalej.
An entire industry serving those basic animalistic instincts, propped up by detached society that glamorizes fornication, a strangers, and cellulite.
Trochę nie mogłem go dobić, nie wiem czemu. I znowu w dół idziemy, widzę. Chodź tu, Night Owl.
Well, Rorschach, since you've convinced me to venture out here with you, let's just hope that we find Violet before it's too late.
Pyk. Dobra, jeden z głowy. Drugi chyba też.
I next one. Dobra. Gdzie tu? Teraz tu? Czy z drugiej? Chyba z drugiej. Wow, wow, ta. Nawet mi się podświetlają drzwi. Po prostu po tej walce aż mi się kierunki pomerdały. No dobra, następny.
Looks like more assholes up ahead.
Panowie, nigdy dość, co? No. Dobijmy dziada od razu. Mógłbym go dobić tym ciosem specjalnym, ale po co? Jak mogę go raz, dwa skasować? O. Proszę bardzo. I pyk. I po nim. Chyba najlepszy cios. No jeszcze lepszy jest. Można trochę jeszcze zwiększyć te, ale nie ma sensu. Na tych to wystarczy, spoko.
This place is enormous. It's a club, a movie studio, and who knows what else.
Tutaj.
I wonder if there are any other places like this in the city.
Don't be naive. This vulgar sanctuary is one of many, and one is too many.
No tutaj. Dobra, ja już chciałem iść dalej. Mówię, to jest strasznie wielka mapa i wszystkie poziomy takie są tutaj. Mimo że są tylko trzy, to dość długo się w nie gra. I, no ale są checkpointy, także jak ktoś tam chce sobie przerwać w pewnym momencie, tam chyba w prawym górnym albo w e, prawym dolnym rogu się pokazuje. Masz. Tej pały to ja chyba nie potrzebuję. Zresztą takiej nie będę mógł zabrać ze sobą. Mhm. Bo oni jak przechodzą, to automatycznie sobie drzwi zamykają ze sobą. Znaczy one się same zamykają, zatrzaskują.
Looks like we've got company.
O, tu będzie rzeź. To to pamiętam.
Looks like we made it to the movie archives, so the porno studio has to be around here somewhere.
No weźmy sobie, użyjmy tego. Dawaj, dawaj. Rage'a trzeba nabijać. Ten jak to przyfrunął. Idą jeszcze. No, dużo ich. Jeszcze rage'ika nabijamy. Dobra. No tutaj to wykończenia się jak najbardziej przydają. Żeby ich jak najszybciej pokonywać. O, ten to akurat zginął, ale to jeszcze chyba nie wszystko, z tego co wiem. No ale już mi nie starczy, no.
Gdzie? Flaszką. Po łbie. Łomatko. Tylko można było dobić, nie? Tak jest. Masz tu z flaszy, ziom. No. I next one. Okej. Co tu się stało? Koleś, kolesia wgniotło w ziemię z tego wszystkiego. No bij dziada. Rage'a mamy w ogóle. Leżeć. No zginął. Dobra. Czy to wszyscy? Czy jeszcze? A gdzie tam jeszcze? Mówiłem, że to będzie rzeź. No ale teraz już chyba ostatni. Trzej stali także. Bo już nikogo nie powinno być. To ich tylko... No. Proszę bardzo, panowie. Nie już. A ty? Ty już nie żyjesz. Dobra. No, truposzy tam trochę zostało. Jak tam w ogóle time, bo nie patrzę. Szkoda, nie mam zegarka w pobliżu. Telefony gdzieś tam się ładują. O, następny. Dobra, koleś po tobie. Ziemi tu. No. Okej. O nie, po co to biorę? I tak muszę to zaraz wyrzucić. Co tam tutaj? Znowu. Rejcik już już będzie. Tak jest. No. A, nie jestem zajęty, tylko walczę z jakimiś typami. Nie przejmuj się. Konterka. Pyk. Pyk. Elegancko. Następny. No i no to raz dwa idzie z tym rage'em. Jest dużo pacjentów. Ech, bij go. Szkoda rage'a.
Co tam, poradziłeś sobie? Chyba tak.
Treasure Island. Huh. This must be where they shot that footage you showed me. But I don't see any sign of Violet.
Hmm. Fine movie director. May have something to say about girl's whereabouts.
Okej.
Violet Green, where is she?
Who? I don't know who you're talking about.
No, plenty enough.
Damn it, Rorschach! He might have had some information.
Powers of observation first to go. Or maybe it's the will to do what needs doing.
Maybe she's in here somewhere. Twilight Lady. Shoulda known.
Didn't you?
Yeah, in sixty-eight. You were out of town on the Shapono case. She only got out four months ago.
Remember her last known place of residence?
Yeah. Back to the Upper East Side.
Hey, there's a couple of masked freaks! Get 'em!
No dobra, słuchajcie, i tutaj sobie zakończymy część pierwszą. Właściwie rozdział pierwszy, drugi też będzie dość długi. No i trzeci na chyba najdłuższy. No ale na ten moment to wszystko i widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.